Co jest?
Może nie dzisiaj.
Patrzcie.
Aha.
No właśnie, on nigdy nie miał na dłużej dziewczyny.
No i te jego stylizacje, ciągle włosy poprawia.
Poza tym mój gej radar się nie myli.
No, na pewno.
Kogo obgadujecie?
A rozmawialiśmy o takim znajomym.
Da? Jakim?
Nie, znasz, taki nasz stary ziomek.
Co z nim?
Zastanawiamy się, czy może nie jest gejem.
A nawet jeśli jest, to co?
W sumie nic, tylko się zastanawiamy, dlaczego to ukrywa.
Nieważne, dawajcie, zamawiamy pizzę.
Dlaczego nam to robisz? Czy ty w ogóle myślałaś, co ludzie powiedzą?
No tak. Przecież to jest najważniejsze, nie?
Sandra, czy ty rozumiesz, że przynosisz wstyd całej naszej rodzinie?
Serio? To, że się dobrze uczę, czy działam w różnych organizacjach, to, to już w ogóle... To już się nie liczy, tak?
Ale wyglądasz jak jakaś puszczalska!
Ty jak jakiś dziadek!
A dziaders? Czy ty w ogóle słyszysz, jak ona do mnie mówi? No może chociaż raz byś coś jej powiedział.
Masz wyglądać jak normalna dziewczyna! Nie będziemy się za ciebie wstydzić!
Ja wyglądam jak normalna dziewczyna. A jeżeli tak bardzo wam się nie podoba, to sobie znajdźcie nową córkę!
Sandra, stój! Jeszcze nie skończyliśmy.
Umówiłam się ze znajomymi.
Nigdzie nie wyjdziesz. Nawet nie próbuj.
Co tam? Nudeski wysyłasz?
Nie.
Ale nie musisz się mnie wstydzić.
Nie o to chodzi.
O co?
Wydaje mi się, że Michał nie chce się ze mną kochać przez moje piersi.
A coś więcej?
Są takie nierówne, w ogóle beznadziejne.
Po pierwsze, to wszystkie piersi naturalne są nierówne, tak jak jądra. I myślisz, że Michałowi to serio przeszkadza?
A ty co taka zapięta pod szyję? Przeziębiona jesteś?
To starzy, ale opowiem ci później. W każdym razie, twoje piersi nie muszą wyglądać jak te idealne z filmów porno i nie muszą też spełniać oczekiwań Michała, pamiętaj o tym.
Ładnie tak obgadywać nieobecnych?
Nie obgadujemy cię, tylko przegadujemy tematy nowych odcinków, które wysłałeś.
Który się wam podoba?
Myślę, że wszystkie są spoko, ale tym razem zrobimy mój temat odcinka, czyli kanony piękna.
Dla mnie spoko.
Za pół godziny w pokoju montażystów, dobra? Coś wam pokażę.
Okej.
Masz nową stylówę?
Tak.
I can't believe my eyes when I get close to you, close to you, close to you. You said hello and I lost my control in just one tiny second. You do to me what I've seen in the movies, but this really happening. My mind explodes. I can feel my bones shaking to the beat of my bleeding heart. An overload.
Dobra, zróbcie kolumnę z numerkami od jeden do sześciu. Ja będę wam po kolei wyświetlać slajdy. Na każdym będą dwie różne osoby i będziecie musieli oczywiście anonimowo wybrać, która wam się bardziej podoba. Let's go.
Ty, nie podglądaj!
Dobra, zaczynamy? Pierwszy już mamy. Wszyscy mają? Dobra, let's go. Next. Następny. Następny. I dwa. Dobra, co sądzicie o wynikach?
Że różnym osobom podobali się różni ludzie.
Dokładnie. I to widać po badaniach na tak małej grupie. Jak widać, nie ma jednego określonego typu urody, który by się podobał każdemu.
Ja znam takiego gościa, który umawia się tylko i wyłącznie z chłopakami, którzy mają mniej niż metr siedemdziesiąt.
No widzisz.
No okej, a na przykład piersi? No, tutaj jest raczej jeden kanon piękna.
Nie, bo każde są inne i każde ma inne upodobania. A są też takie badania, które pokazały kiedyś, że te mniejsze piersi mogą być bardziej wrażliwe od tych większych. Michał, a ty co o tym sądzisz? Michał? Okej. O, dobra. Słuchajcie, e, w poniedziałek wyślemy im ten scenariusz.
Wiesz, co bym dodał do tego? Że najpierw trzeba polubić siebie, żeby inni mogli cię polubić.
No, spoko. To myślę, że możemy dodać takie motto, nie wiem, pokochaj siebie.
No.
Dobra, to ja spadam.
Czekaj, chodź! Może spróbuj jeszcze raz pogadać z rodzicami.
Ale oni są jak beton. Nic do nich nie dociera.
To może po prostu powiedz im, co czujesz, jak to na ciebie wpływa, no niech poznają twoje intencje. Ale wiesz, pamiętaj, spokojnie, bez krzyków, będzie dobrze.
Dobra, dzięki, lecę. Już kapa.
Trzymaj się. Powodzenia. To co? Chodźmy do mnie.
Coś mi wypadło niestety. Muszę spadać.
No okej.
Sandra! A do ciebie nic nie dotarło, zdejmuj natychmiast te szmaty.
No ale spokojnie, mi się te ciuchy podobają i ja się w nich dobrze czuję. Słuchajcie, mi jest naprawdę bardzo przykro, że was oszukiwałam.
Na pewno nie bardziej niż nam.
Bo bałam się waszej reakcji. Zrozumcie, że to, jak się ubieram, nie definiuje mnie jako puszczalskiej.
Ale inni tak cię odbierają, dziewczyno, ty zrozum to wreszcie.
Tylko zrozumcie, że ja się ubieram dla samej siebie, a nie dla innych. I tak mi się podoba.
Pan Michał.